Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Cieszę się, że po raz kolejny możemy się spotkać. Dzisiaj kolejny dzień lutego. Luty to najkrótszy miesiąc w całym roku, chociaż w tym roku jest wydłużony o jeden dzień, to pamiętaj, że on przeminie bardzo szybko. Za chwilę będzie połowa lutego, Wielki Post, dwudziestego lutego i koniec miesiąca i za moment będzie marzec. Naprawdę za moment. Tak jak minął styczeń, tak jeszcze szybciej minie luty. Tym bardziej, że jest krótszy o kilka dni, dlatego dobrze wykorzystaj ten czas, dobrze wykorzystaj ten miesiąc i jak najlepiej zainwestuj w ten czas miesiąca lutego. Zainwestuj przez rozważanie Słowa Bożego, przez modlitwę, przez przybliżanie się do Pana Boga. Codzienność, systematyczność, Boży sukces. Do tego Cię zachęcam i obiecuję Ci w imieniu Jezusa Chrystusa, że tak będzie, ponieważ Jego Słowo działa, a istotą Jego Słowa jest prawda. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Niech Boże Słowo będzie dla Ciebie pokrzepieniem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pomódlmy się. Panie Boże, Tobie zawierzam tę osobę, która teraz pochyla się nad Bożym Słowem, która włączyła internet, telefon, e, która chce poświęcić dla Ciebie czas. Panie Boże, Ty znasz dzisiaj stan serca tej osoby, stan myśli, stan zdrowia, stan samopoczucia. Panie Boże, Tobie zawierzam tę osobę taka, jaka dzisiaj jest, z tym wszystkim, co aktualnie przeżywa. Ty napełniaj tę osobę swoim błogosławieństwem, swoją miłością, wiarą, nadzieją, pokojem. Panie Boże, dodawaj tej osobie gorliwości do trwania w rozważaniu Twojego słowa, które jest słowem miłości, które jest słowem dobroci. Panie, dodawaj tej osobie tego, czego dzisiaj w sposób szczególny potrzebuje.
O to Cię proszę, za tę osobę, przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do głównego punktu naszej uczty, czyli do wysłuchania Bożego Słowa. Słowa Ewangelii według świętego Marka. U Jezusa zebrali się faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy. I zauważyli, że niektórzy z uczniów Jego brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przyjęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Dokonujecie obmywania dzbanków i kubków i wiele innych podobnych rzeczy czynicie. I mówił do nich: umiecie dobrze uchylać przykazanie Boże, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech śmiercią zginie. A wy mówicie: jeśli kto powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest to, co by ode mnie miało być wsparciem dla ciebie, to już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki. I znosicie słowo Boże przez waszą tradycję, którąście sobie przekazali. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
I zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. Mamy tutaj fragment o rytualnych obmyciach, które dotyczyły tych zewnętrznych zwyczajów, natomiast nie odnosiły się do postawy serca. W innym miejscu Pan Jezus zwraca uwagę na to, aby dbać o czystość naszego wnętrza, a nie tyle o pewne zewnętrzne formy. Oczywiście równowaga duchowa, religijna polega na tym, że to, co jest w środku, jest uzewnętrznianie, uzewnętrzniane i mamy tutaj pewną spójność. To oczywiście jest ważne, co na zewnątrz, ponieważ ciało także pomaga nam się modlić. Kiedy mamy całą liturgię, na przykład pocałunek. Być może zwróciliście już uwagę na to, że po każdym czytaniu Ewangelii całuję Słowo Boże, Pismo Święte. Jest to zewnętrzny znak, który wyraża to, co wewnątrz. Jest tutaj pewna spójność. Tak samo na liturgii mamy ukłony, mamy uklęknięcia, mamy różne postawy, które mają odzwierciedlać to, co przeżywamy z wiarą, świadomie, na głębinach serca, w osobowym spotkaniu z Panem Jezusem. I moi drodzy, jest to ważne, aby ten jeden element był połączony z drugim i by ten zewnętrzny wypływał z tego wewnętrznego. I też ta czystość, o której tutaj Chrystus wspomniał, ta czystość rytualna, ona powinna wypływać z tej czystości serca, czystej wiary, czystej miłości do Pana Boga. I chciałbym też zwrócić uwagę na coś niesamowicie ważnego w naszej wierze, coś, co być może jest gdzieś przeoczone. Niesamowicie ważne jest to, aby na co dzień żyć w łasce uświęcającej, nie tylko po to, <laughs> uwaga, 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 nie tylko po to, aby przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej, ale również po to, by nasza modlitwa była bardziej owocna. Aby Twoje rozważanie Słowa Bożego było bardziej owocne. To jest naprawdę ogromna różnica, gdy modlisz się i jesteś w łasce uświęcającej i gdy modlisz się i jesteś w stanie grzechu ciężkiego, grzechu śmiertelnego. Owocność modlitwy jest naprawdę bardzo zróżnicowana.
Tak samo rozważanie Bożego Słowa. Zupełnie inne przynosi owoce, gdy jesteś w łasce uświęcającej i przyjmujesz to Słowo z wiarą, a zupełnie inne, gdy trwasz w grzechu ciężkim. Owoce są naprawdę bardzo różne. Dlatego uwrażliwiam Cię na to, abyś żyła, żył w łasce uświęcającej i właśnie z tą świadomością i wiarą łaski uświęcającej, tej czystości serca, czystości duszy, przyjmował Słowo Boże, aby padało na żyzną glebę Twojego serca. Być może znajdujesz się w takiej sytuacji, że chciałabyś, chciałbyś przystąpić do spowiedzi świętej, otrzymać rozgrzeszenie, ale nie możesz od strony prawnej, nie możesz. Jesteś w takiej sytuacji, być może w takim związku, tak ci się po, poukładało życie. Mimo to, czy mimo tego, <laughs> poloniści niech mi wybaczą potknięcie, módl się, rozważaj Słowo Boże, e, uczęszczaj do kościoła na mszę świętą, na adorację i niech na ile to możliwe Pan Bóg działa w Twoim sercu. Na tyle, na ile Mu pozwolisz. Pamiętaj, że Pan Bóg Cię nie przekreśla. To jest niesamowicie ważne. To jest dla Ciebie niesamowicie ważne przesłanie i być może módl się o tę łaskę, aby te sprawy uregulować, by owoce Twojej modlitwy, Twojej relacji z Panem Bogiem były jak największe, były jak najpiękniejsze. Jeżeli natomiast nie masz takich poważnych przeszkód prawnych, to nie odkładaj spowiedzi do następnych świąt. Nie czekaj do Wielkanocy, proszę Cię. Nie czekaj do Wielkanocy. Nie czekaj do następnego pierwszego piątku miesiąca. Pójdź jak najszybciej do spowiedzi świętej po to, aby żyć w łasce uświęcającej i po to, by to rozważanie, by ta uczta była jak najbardziej owocna. Z tymi myślami, z tymi refleksjami Cię dzisiaj zostawiam. Niech Słowo Boże w Tobie pracuje. Być może y, znasz osoby ze swojego otoczenia, dla których akurat to Słowo Boże jest bardzo potrzebne. Pamiętaj, że Słowo Boże jest proroctwem dla Ciebie na dzisiaj i na teraz. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.